Może to jest rzeczywiście jakieś jeszcze nigdy nie zadane pytanie.
Cześć. W dzisiejszym odcinku pochyliłem się nad tematem koła manewrowego, które mamy w przyczepach. Co powinno się z nim zrobić? Czy powinniśmy z nim jeździć, czy powinniśmy je demontować na czas jazdy? Zadzwoniłem do czterech największych firm, które zajmują się przyczepami w naszym kraju. Zadzwoniłem także do innych instytucji. Napisałem także pisma, czekałem na odpowiedzi, każdemu dałem trochę czasu. No i już teraz mogę podsumować wszystko. To, co będziecie słyszeli, to już jest pocięte, żeby ten odcinek nie był godzinny, więc musiałem wszystko dobrze pociąć, żeby w 10 minut to wszystko skompresować i chociaż was zaciekawić tematem. Chodźcie, zobaczymy, do czego doszedłem. Dzień dobry, witam. I chciałem się o dwie rzeczy podpytać. Nie wiem, czy można pana, czy wy macie jakiś dział techniczny, z którym można
No słucham, czy mogę pomóc?
Jest coś takiego jak takie kółko manewrujące z przodu przyczepy, takie małe, którego wysokość można regulować. Czy podczas jazdy te kółko tam powinno być, czy nie? Jeżeli tak, to w jakiej pozycji?
Znaczy no, wie pan, no generalnie kółko zawsze jest przy przyczepie podczas jazdy. Oczywiście można demontować, są jeszcze takie uchwyty obrotowe, czyli w momencie na przykład jak pan podniesie kółko, może pan obrócić do poziomu.
Mhm.
Natomiast no, w pozycji one powinno być podniesione, nie?
Rozumiem, bo teraz nad czym ja się zastanawiam, bo ostatnio robiłem sobie też taki test, tam jest coś takiego jak taka zrywka, linka, która hamuje.
W przypadku, gdy...
Tak, linka awaryjna.
Tak, ja sobie to przetestowałem i to ładnie właśnie zatrzymuje przyczepę, tylko jak jest te kółko jakby podniesione do góry i ono jest pod kątem, no to wtedy...
Mhm. No to przyczepa zjedzie na bok.
No właśnie, to przyczepa zjedzie na bok. No i teraz powiem panu już tyle, po prostu słyszałem opinii, czytałem na internecie, mówię, zadzwonię do ekspertów, pytam się właśnie, czy kółko powinno być w pozycji do przodu, na bok, czy w ogóle powinno się je demontować? Czy pan nie wie ogólnie? Jak mówią, nie wiem, może przepisy, czy jakieś reguły tego?
Znaczy wie pan, ja powiem szczerze z doświadczenia, no generalnie nie wymontowują kółka ludzie. Powinno po prostu jechać w miarę prosto, nie? Także jeżeli jest taka oczywiście możliwość, no to po prostu blokować tak koło, żeby ten tor jazdy był prosty, tak? Natomiast jeżeli no nie ma takiej możliwości, a jest obawa, wie pan, mówimy tutaj o skrajnych tam przypadkach, no bo
Mhm. Dokładnie, dokładnie, tak.
to wie pan, jeżeli jest taka obawa, no to bezpiecznie uważam, że będzie zdemontować, tak? Nie mam pewność, bo faktycznie jeżeli by tam spadło i pierwsze co byłby kontakt z kółkiem podporowym, nie wie pan też w jakim powiedzmy, no to w tym momencie, no jeżeli to będzie kółko i będzie, nie daj Boże, na bok, no to przyczepa może zjechać na bok.
Mhm.
Halo, halo, dzień dobry.
To nie, to koło nie jest niczemu i tak nie służy, nie?
Ja rozumiem. Tylko w momencie, kiedy przyczepa się odczepia, to bardzo dużo zależy jakby od tego, jak te koło jest ustawione, no bo przyczepa nagle albo zjeżdża na pas przeciwny, albo wjeżdża do rowu, albo jedzie za samochodem.
Linka jest przyczepiona z prawej strony pod urządzeniem najazdowym.
Tak.
Powinna tę przyczepę ściągnąć na pobocze. Ale czy ją ściągnie? No nie, no bo to wie pan, to każdy będzie panu strzelał, nie?
Ciężko.
Bo nie ma żadnych badań potwierdzonych, że powinno być w tą stronę, w tą stronę.
Rozumiem. Rozumiem.
Bez koła, nie?
W międzyczasie wam powiem, że trzech widzów się do mnie zgłosiło z taką informacją, że sytuacja, o której mówimy, że przyczepa odpięła się od samochodu, u nich wystąpiła i trzykrotnie problemem był hak. Czyli okazało się, że hak w jakikolwiek sposób albo się łamał, albo się odczepił całkowicie. W związku z tym, w mojej opinii, jeżeli chodzi o tą linkę zrywkę, którą musimy zakładać, ja bym jej nie zakładał o hak, tylko i wyłącznie zawsze o te specjalne ucho, które znajduje się tam głębiej pod samochodem.
To te koła powinno być, prawda, w powietrzu. To koło nie może być podczas użytkowania przyczepy, nie powinno być opuszczone.
Tak, to, że w powietrzu, to już wiem i zakładamy, że ono jest w powietrzu. Tylko teraz pytanie, czy powinno być w powietrzu, bo na przykład dyszel przyczepy, ten przedni, jest jakby w kształcie trójkąta.
Tak?
Więc jeżeli te koło podnosi się maksymalnie do góry, no to wtedy ono przylega do boku jakby tego dyszla i automatycznie jest skierowane na przykład pod kątem 10 stopni, co spowoduje po rozszczepieniu skręcenie przyczepy na pas przeciwny albo do rowu, jak w tym przypadku.
Tak.
No i teraz pytanie właśnie, czy to koło tam powinno być, czy nie powinno, czy pan jest w stanie odpowiedzieć, czy nie, czy macie może jakiś dział techniczny, który jest w stanie na takie pytanie odpowiedzieć?
Mhm. Wie pan co, polecam zadzwonić właśnie do działu kontroli jakości.
Dobra.
Oni tam też się zajmują takimi właśnie tematami.
Wie pan co, to pierwszy raz takie pytanie w ogóle mamy tutaj zadane, <laughs> bo nigdy też nad tym nie rozkminialiśmy.
Przepraszam.
Wie pan co, może powiem tak, ja zapytam tutaj też u nas i technologia, i może konstruktorowie, jak to jest sprofilowane, bo jak pan wysłał takie zapytanie drogą mailową ewentualnie z tymi wszystkimi rzeczami, ja bym po prostu też odpowiedział, bo no bym musiał tutaj jeszcze skonsultować.
Dobrze.
Myślę, że tutaj nie ma to większego znaczenia, ale no zapytam, bo pierwszy raz takie <laughs> pytanie po prostu ktoś zadał, powiem szczerze.
Tak.
Słyszałem, że jest pan dobrze wyedukowany w sprawach technicznych, jeżeli chodzi o przyczepy.
Tak?
Dobrze trafiłem?
No można powiedzieć, że postaram się coś pomóc.
Można powiedzieć.
I teraz mam ciężkie pytanie. Uwaga. <laughs>
Nie wiem, czy ciężkie.
A może dla pana to będzie proste, ale powiem panu, że jest pan czwartą osobą, do której dzwonię, bo do różnych firm.
No zobacz. No dobrze. Może to jest rzeczywiście jakieś jeszcze nigdy nie zadane pytanie.
O.
Co powinno się robić podczas podróży z tym kółkiem do manewrowania? Czy ono powinno tam być, czy powinno go tam nie być? Jeżeli powinno być, to w jakiej pozycji?
Nie ma jednoznacznej odpowiedzi.
Tak.
Hamulec, zgodnie z teorią, która muszę przyznać, że nie sprawdziłem tego, jak to się zachowuje, nie miałem okazji, w związku z tym z teorią, którą powiedzmy jest przekazywana do tej pory, jak to ma się zachować i no, jak te linki w jaki sposób są dobierane do tego, czy nie tylko linki, ale też karabińczyki też w tym stosowane, powinny być takie, że ta linka albo się powinna zerwać w momencie zahamowania, albo powinien karabińczyk się rozwinąć i samochód powinien odjechać, załóżmy, a przyczepa na hamulcu powinna się zatrzymać.
Dobrze. Mhm. Tak. Tak. Tak.
Moje zdanie, to znaczy już teraz osobiste, ponieważ nie sprawdzałem.
Tak. Dokładnie.
Zgodnie z zaleceniami, które no, podawaliśmy nawet i były podawane w instrukcji użytkowania, zalecenia były takie, żeby to koło demontować na czas jazdy,
O.
A teraz odpowiedź Instytutu Transportu Samochodowego, który odpisał na mojego maila z tym samym zapytaniem. Nie znam przepisów, które regulowałyby te kwestie, niemniej zdrowy rozsądek podpowiada, żeby je demontować, o ile to możliwe, na czas podróży.
ale to nie ten demontaż miał cel taki, że często się zdarzało tak, że to koło nie było właściwie zaciągnięte, to znaczy właściwie zakręcone i ono się potrafiło wysunąć i w tym momencie uderzając gdzieś jak ono się wysunęło, uderzając w jezdnię w tym momencie, bo było za duże, powodowało to, że no nie wiem, czy był przypadek, czy nie był przypadek, wiem, że taki żeśmy kiedyś omawiali, w tym momencie mogło nastąpić lub może nastąpiło, o czym nie trudno mi jest powiedzieć, nie pamiętam tego przypadku, że został wyczepiony w ogóle.
Mhm. A. Zakręcone jakby. Tak. Jasne.
Bo jeżeli uderzy to na jakimś takim nierównościach, tak, jak uderzy koło, które się wysunie na dół, no to w tym momencie może nastąpić wyrwanie kuli z haka, bo to już jest dosyć duża siła i jest to takie niebezpieczeństwo, bo z drugiej strony,
A, rozumiem. Tak. Tak. I co pan ze swoim doświadczeniem wieloletnim by zrobił? Jaką pan by opcję wybrał z tym kółkiem? Wedle pana jakby logiki, co byłoby najbezpieczniejsze?
to znaczy jeżeli to tak działa, jak pan mówi i to jest w kierunku niebezpieczeństwa, bo to po prostu skierowuje w jakąś inną stronę, to jest układ taki, że to korpus jest nawet tak zbudowany, że dolna część korpusu jest z odlewu żeliwnego, która osłania tą część dotyczącą linki, tak, w tym momencie.
Tak? Tak? Tak?
Ta dźwignia, która w momencie zaciągnięcia, ona jest powiedzmy w pionie, czy aż poza pionem powinna aż wejść, tak, poza pionem.
Dokładnie. Mhm.
W momencie, kiedy by uderzyła, a koła lub podpory dyszla by nie było, można by uderzyć z powrotem do przodu polecieć, nie?
Aha.
No bo ona tym końcem, który jest, do którego jest przymocowana linka, to on wystaje dosyć nisko, tak?
A, to nawet nie pomyślałem.
I jeżeli by nie było żadnej podpory pod dyszel, które by to odsunęła, tak, żeby nie pozwoliła na to, lub tak jak tylko czasami właśnie stosuje się przy na przykład mocowaniu od dołu urządzeń, tak, tych najazdowych, i wtedy już wystaje ta dźwignia głęboko pod dyszlem.
Mhm. Mhm.
I wtedy ona jest, nawet niektóre urządzenia mają taką specjalną, korpus ma taki długi, żeby on osłaniał tą dźwignię, żeby ta dźwignia czasem nie została przez styk z ziemią z powrotem odsunięta, bo wtedy przestanie hamować, ta przyczepa w ogóle może polecić gdziekolwiek, nie?
Rozumiem. Jasne.
No.
Tak, jakby całą pana wiedzę zebrać, to pan by montował to kółko, czy nie montował? Tak prywatnie jakby się pytając po prostu, tak na logikę. Bardziej pan się skłania ku której opcji?
Ja to bym się skłaniał w opcji, żebym demontował.
No,
Jeżeli ja przyczepy używam, to ja bym to po prostu koło demontował w ogóle. Bo wtedy mam tylko podpora dyszla jest w zasadzie we wszystkich przyczepach, które są używane i które używamy, jest podpora dyszla, która chroni ewentualnie ten hamulec i w zasadzie to on
rozumiem.
Powiedzmy, najwyżej w poślizg wpadnie na asfalcie lub no, jeżeli tam jakiś grunt jest, no to wtedy on się zachowa i się zachowa, czyli dodatkowym hamulcem będzie, który nie będzie kierunkował przynajmniej, tak, odsunięcia tej przyczepy na bok.
Mhm. Tak. Tak.
Powiedzmy, ja już 40 lat w tym zakresie się tutaj no, jestem.
Ło.
Bardzo panu dziękuję. Po tych wszystkich rozmowach i całej korespondencji moje prywatne zdanie jest takie, że ja będę osobiście te koło na czas jazdy starał się demontować i w mojej opinii tak jest najbezpieczniej. Napiszcie mi w komentarzu, jaka jest wasza opinia na ten temat i co wy planujecie robić z waszym kołem manewrowym, podporowym podczas jazdy na wakacje. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej, cześć!